Ona dźwiga w piekle tym pudełeczko z dzieckiem swym. Panna młoda sama śpi, męża jej zagryzły psy. W środku nocy wziął go wróg, nawet nie zapłakał róg. Płaczą pola, płacze świat po człowieku, który padł. Tylko czarny wicher dmie, tylko szatan śmieje się.
W dniu dzisiejszym odbywa się konkurs piosenki żołnierskiej i poezji żołnierskiej. Ten drugi element został dodany od tego roku. Chcieliśmy troszkę tę formułę pomodernizować, pozmieniać, dać możliwość szerszego spojrzenia na kwestie związane z mundurem. Można by rzec, że właściwie wraz z tworzeniem klas mundurowych gdzieś przy okazji pojawił się pomysł tego, ażeby pomyśleć o takiej luźnej formule konkursowej, która by zachęcała do tego, żeby ten mundur i historia związana z mundurem była w jakiś sposób pokazywana młodzieży. Wydaje mi się, że piosenka jest rzeczą jakby najlepszą, bo dociera do wszystkich, jest taką formą, która z drugiej strony wspomina także o wydarzeniach, które są bardzo istotne w dziejach naszej historii. Stąd też przemawiając do młodzieży, która jest dzisiaj na widowni, ale także do samych uczestników, staramy się mówić o tym, że warto kultywować tradycję, warto budować patriotyzm i warto śpiewać. Śpiewać o tym jak najfajniej. I myślę, że tak będą śpiewać nasi uczestnicy dzisiejszego konkursu.
Przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd.
Rzeczywiście to był trudny orzech do zgryzienia, chociaż komisja jednogłośnie przyznała miejsca, bo w sumie każdej z nas podobało się chyba to, na co zwróciłyśmy uwagę, to każda z nas jakby na to samo zwróciła uwagę, może tak. Zwracałyśmy uwagę na ogólny wyraz artystyczny wykonawców, trafność doboru repertuaru, wierszy i to po prostu jak młodzież wyglądała na scenie też, bo chociaż w zasadzie kiedy się wykonuje jakieś ruchy, to jakby tego nie bierzemy pod uwagę, ale dobór pieśni, wierszy jest chyba tutaj najważniejszy do możliwości głosowych. Myślę, że w dzisiejszych czasach bardzo dużo jest młodych, zdolnych ludzi, tylko nie każdy ma szansę się wybić. Ma zdolności, ale po prostu może się boi i nie ma odwagi też wystąpić. Znam też takie dzieci, bo pracuję z dziećmi małymi, ale myślę, że coraz bardziej ten konkurs spełnia swoją rolę, czyli wyłania coraz więcej nowych, ciekawych głosów i Myślę, że w przyszłości znanych kiedyś, bo to jest też konkurs, to jest możliwość na wyłonienie nowych artystów.
Niech usłyszą nasz krzyk jeszcze raz. Mojej celi jest pachnie męką jak kwiat, przyszedł zerwać za chmur 18 mych lat. Oddam wszystko, co mam, me pragnienia i sny. Wydrapałam krzyż już, spójrz, jak w ścianie się tli.
Huki szczęki, wrzask do walki, co zagrzewa ponad modły, płacz i jęki. Milczy miasto, milczą drzewa, ponad zgliszcza, prochy gruzy, ponad domy, których nie ma, spustoszenia, żywe muzy, twarda ziemia. Ponad ciche amen w trawie, nagły koniec gdzieś o świcie, ponad śmierć w niczyjej sprawie, wieczna wolność, czyli życie. W żadną noc, w żaden świt już nie będzie w nas spokoju. Naprzód marsz, trzeba iść, kraj nas woła w czas honoru, gdy zły los, ludzie źli, serce skują ci jak w pancerz. Wykrzycz im z całych sił, nie przegrałem, póki walczę.